Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery menedżera. Widzę, słuchajcie, lecimy dalej z naszą ligą, z tymi wszystkimi naszymi tabelami. Dzisiaj mamy szóste miejsce w naszej lidze, Liga One. Mamy już ponad siedemnaście meczów rozegranych, z czego mamy, jesteśmy na szóstym miejscu, mamy dwadzieścia osiem punktów, do Nordera nam brakuje daleko, ale no cóż. No i byśmy chcieli tą ligę wygrać jakimś cudem, ale no czy to będzie takie proste, to nie wiem. No dzisiaj mamy kolejne mecze, dzisiaj mamy listopad dwudziestego drugiego roku. Ja też mam takie jak te odcinki nazywać, widzę. Ja będę się coś tam powymyślać, czasami nie będę nazywał tych odcinków. Mamy troszeczkę sporą przerwę, bo dopiero mamy mecz, dopiero mamy, mamy w, w dwunastego listopada mamy mecz ligowy. Myślę, że go pominę sobie standardowo. Broczo do mnie tam pisze, już do mnie, dobra, tutaj pominę sobie, tutaj nic nie ma ciekawego. Broczo do mnie pisze. Dzień dobry, mam nadzieję, że nie przeszkadza chłopakom profil tutaj. No dam to pierdzielę. Bo nie wiem co tu dać. Dobra, lecimy dalej. Mm. No i dobra. Mm. Kolejny mecz i ten mecz jest standardowo pominę. Raczej ten mecz powinienem wygrać, choć no nie wiem. Ten mecz powinienem wygrać na chillku. I a, muszę pominąć sobie mecz na ten mecz. I proszę wygrać, wygraj, wygraj. Pierwszy meczyk. jeden zero! Opłaca się troszeczkę osporne. No się opłacało dać jednak. To jeszcze sobie jakiś jeden meczek pominiemy. A będę że nie. Dobra, nie jednak nie. W sumie będę symulował teraz mecze. Symulował będę teraz mecze, dobra. Proszę ma fajny plan rozwoju, myślę, że się na pewno rozwinie. I teraz lecimy kolejny meczyk ligowy. Mam nadzieję, mamy mecz ligowy na razie mamy. Zbytnio. trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć punktów. To ten meczek sobie pozwolę, że pominąć go czy nie? Pomogę też ten mecz pominąć. Ostatni mecz pominiemy i następny meczek symulujemy. Pomyślę, że nie będziemy tutaj tych meczów grać. No i trzy zero oczywiście Ali. Pomyślę, że tutaj będzie bez sensu grać całych meczów. Nie będziemy grać całych meczów w ogóle po prostu. Będziemy czasami, będziemy tylko symulować mecze, żeby nie było. Bo to będzie najłatwiejszy sposób. E, mamy kolejny mecz ligi. E, I mamy z Cyrkiem, tu ma dziewiętnaście miejsc, dziewiętnaście punktów. Ten też mecz też powinienem wygrać. Też ten meczyk pominiemy. Ale to też ten mecz powinienem wygrać, skoro typek jest na dziewiętnastym miejscu. Czy tak będzie? jeden jeden, no niestety. sześć strzałów udział mieliśmy więcej od typa. No ale no cóż. Mm, takie życie. No, nie opłacało się jednak. Dobra. A tam co tam się dzieje ciekawego? O, tutaj Osporne trzy miesiące, o kurde. No to Osporne se nie pogra. Osporne se nie pogra chyba.
No to przypom mam. Mama chłop. To se chyba chłop nie pogra. Bez, e, bez kitu se chyba chłop nie pogra. Ale czy ten mecz wygram? O, Węgry nie proponuję. Nie, no nie będziemy na razie ten mecz wygrać, nie? Odrzucam. Dobra, pierdzielę. Nie, nie pierdzielę, nie biorę. Dobra, kolejny meczyk. Konferencja. Kurde, nie wiem, tam chłop miał tych, tych, ale to chyba lider jest chyba. Ostatni mecz pomijamy. Ostatni. Ostatni mecz pomijam. I zero zero, serio. Ja pierdzielę. Jest coraz gorzej, widzowie. Dobra, już nie będziemy pomijać tych meczów, bo to nie ma sensu już. To był głupi pom- pomysł, żebym pomijał te mecze. Naprawdę. A mamy teraz pucharowy mecz. A to jest puchar, ale jaki to jest puchar? Bo ja nie wiem. Broad Show. Mm, no, do mnie coś, no, coś do mnie nie pisze. No i bardzo szczęśliwy nasz chłopiec. Bardzo chłopiec szczęśliwy. No, a mamy element F A Cup, o kurde. To nie pomijamy tego meczu. Przecież mogę wygrać, ale nie, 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 nie pierdzielę. Um, Dobra. Ten mecz sobie oczywiście desymulował. Bo tu o to chodzi przede wszystkim, nie? Dokonaj zmiany, zapisujemy nowy skład. Bo i tak tam chłop ma tą kontuzję, więc... Yy, o, sporne. Staler, graj! Tak ten ma kontuzję, ma to wiecie. Dobra, pomijamy. Mamy, mamy, pomijamy, mamy mecz. Symulujemy bardziej. Będziemy sobie wchodzić co jakiś czas i sprawdzać, jak tam się chłopy grają. No, dobra. O kurde. Dobra, no jesteśmy na tym meczu. Zobaczymy, czy chłop wygra, czy przegra. Szkoda, że nie mam innego turnego. No cóż.
Dosyć gadania.
Będzie też jedna ósma finału, bo musimy tam przynajmniej dojść do tej jednej ósmej finału, chociaż tym Emirates F A Cup. Mm.
Dobra. Eee, no to co, lecimy dalej z naszą piłką. No powoli jesteśmy na bliższym tabeli. O Derby County będziemy później grać z nimi. trzydzieści sześć punktów. Ten mecz sobie oczywiście symulujemy. No czemu by nie? Yy, dobra. Symulujemy. No, więc no, jesteśmy na końcu fabuły tutaj, widzę, że mamy zaraz będziemy mieli ten grudzień. Znaczy grudzień mamy, ale za niedługo będzie styczeń. I pierwszy sezon skończymy, widzowie. Trochę szybko, no ale no cóż. Tak jest nie tak źle. Dobra.
Chyba będzie gol!
jeden zero.
Proszę!
Czy miałem wszyscy to jest taka popierdzielona, szok. Derby County. Pomijamy. I... Nie, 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 tak źle. Dobra. Ostatnio z nimi zremisowaliśmy, więc dzisiaj to tak samo szybko mecz. Szybki mecz sobie oczywiście weźmiemy. Dobra. Symulujemy. Może ciekawy ten mecz będzie grał. Ja pierdzielę.
Rusza więc pierwsza połowa. Teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Tak jest!
Mieliśmy skos totalny. Dobra.
Hmm. Dobra. No i wygrałem tyle. Dobra. Będziemy powoli kończyć ten odcinek, bo taki krótki odcinek to był, bo ja nagrałem to w nocy, chce mi się troszeczkę iść spać. Więc widzimy się w, w kolejnym odcinku. Papatki, yo.